Rozpoczynamy przygodę naszą, moi drodzy. Nowa gra. Znowu od początku. Jak w to się gra, moi drodzy? Proceed with tutorial. Nie chcę tutorialu. Dobra, moi drodzy, rozpoczynamy przygodę. Mamy Kloelusa. Nie musicie żadne join wpisywać. Flavius, moi drodzy. Jest Flavius i jest pan Geminus. A jak widzicie, mamy tutaj jakichś początkowych ziomeczków. Mm, Kloleus. Hajsik mamy, dobra. Ja muszę tutaj od razu zatrudnić pana architekta i pana edukator. Daje morale, gladiator healing, medicus, dirty work, free pit fights. To nie. Morale, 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 cztery food na day, agricular. Mhm. Wino, magistrate favor, healing, training and morale boosts. Dobra, na razie nie chcę tego. Ten gościu musi palusa zrobić. On ich musi tutaj trenować. E, oni muszą, moi drodzy, meditate. Ja bym ich, kurde, tutaj w Strange'a dał. Niech on trenuje. Ten gościu też musi trenować. Za jeden dzień pierwsza walka będzie. Ten gościu, moi drodzy, teraz tak, który jest lepszy? Fuck, już mamy pierwszą walkę, ja nie zdążyłem ich... No to mamy jeden jeden, to muszę stracić. Klol... Kurde. Tego? No to zobaczymy. No ale on dostanie po mordzie. On dostanie po mordzie, bo ten ma sto pięćdziesiąt i ma lepszą, lepsze statystyki. Dobra, możecie głosować. A, wy... czekajcie jeszcze chwilę. A, to już nie mogę teraz zasejwować. Zaraz zmienię kamerkę, żeby była gdzie indziej. Kloelus, dawaj, walczysz! Porobił go. Dobra. Czekajcie sekundę. Poprzesuwam sobie to. Kurde, to jest skomplikowana sprawa. Tutaj sobie dam. Bo ja mam taki burdel, takie, po co, takie byle jakie te sceny mam. Takie wiecie, to jest tak, tak, żeby domowo było, żeby każdy się czuł swojsko tu. Że każdy może być streamerem. Dobra. Chłopcio, ty najlepszy, kurde, ostatni subie. Nie było jeszcze ostatnich takich dobrych subów. Chyba jestem ślepy. <laughs> Dobra, go Muminek. Chcecie, żeby Muminek walczył? No to musimy zaraz zobaczyć, czy Muminek jest jeszcze do dyspozycji. Dobra, I am odrzutowiec, moi drodzy, odrzutowiec tutaj przyszedł. Might Control. Dobra, ten gościu już wygrał, on się musi leczyć. Tego, moi drodzy, sto sześćdziesiąt osiem. Damy mu to. On by musiał trenować. A ja bym mogę mu kupić coś. Najlepszy miecz kupię mu. Dobra. Tym wariatom bym musiał kupić, a to jest sto sześćdziesiąt, czekajcie, ten ma sto trzydzieści siedem, to tego w ogóle sprzedam. Odrzutowca, moi drodzy, mamy. Ja bym musiał koksić jednego. Niech on tutaj trenuje. Dobra. Ten niech się leczy. Ten musi zrobić jeszcze palusa jednego. Domina. Siema, kyceł. Mm. Mm. Trzy dni zostały. Brakuje nam wina. Z tym gościem by trzeba było pogadać o patronacie. Aha.
My great. The Emperor will hear of this.
Nie jest jeszcze usytasy.
You don't have the sense that Saturn you never cease to impress. Swell!
Dobra. Więc Kloelus został, moi drodzy, wzięty pod patronat.
Your wisdom exceeds your very well.
Dobra. I Geminius, moi drodzy, Geminius. Kurde. Są patronatami. Dobra. Kurde, mają patronata. Musisz ćwiczyć. I ty ćwicz. Dobra, mamy kolejną walkę. Ile razy się jeszcze będziesz ze mną witał? Cicho tam. Moi drodzy, Dewusiowaty na czacie jest? Dewusiowaty? Musisz zostać wyjaśniony przez mojego Kloelusa. Walka. Tylko Dewusiowaty ma siatkę. Kurde, sto cztery. Bierz to. O nie, w siatce. Jesteśmy w siatce. O kurde, dostaliśmy za pięćdziesiąt. O nie. Dobrze. Dobrze. Dostałem dwóch gladiatorów. Mm. Dobra.
Dobra, jesteśmy już. I teraz tak, dostałem tego. Palus. Pokaż. Kurde, dostałem Stachura. Stachura z. Dobra, ty sobie trenuj. Wy sobie trenujcie. Might control. Aimed attack. Dobra. A ten delikwent z siatką jest. Gacie po tacie. Dobra, nie mamy hajsu tyle. Odrzutowiec, ty jesteś biedny. Temu muszę dać leczenie. Tutaj bym musiał tego, kurde, wyposażyć. Najlepsza tarcza? Nie, nie mamy hajsu. Dobra, moi drodzy, za trzy dni będzie walka. Stachura. Ten delikwent tutaj jest. Widzę, że może dawać. Shields lose pięćdziesiąt procent in the battle. Dobra. Dobra. Place this card on and recover appeared cards. Hmm. To nie bardzo, stary. Tu nie możemy nic zrobić. Będziemy musieli za niedługo atakować. Mamy mało hajsu. Czemu oni nie trenują? Come on. Ty trenuj. Ty też. A on automatycznie muszą trenować. Dobra, automatyczny trening. Dobra, uuu, atak level dwanaście. Don Parmesano! Don Parmesano przyszedł. Dobra, to ja tutaj Kloelusa, naszego najlepszego wystawię wariata. Mmm! Robi nas, robi nas! Nie! Proszę, bądźcie łaskawi. On zginął, on już nie miał szansy. I oto dupia. Ale nas porobił. Hmm. Dobra, ja muszę zaaranżować jakąś bitwę. Tego wystawię. Może da radę. Moi drodzy. Ardenaj z Geminiusem walczą. Lecisz. Co on robi? Co za wariat z niego? A, bo on jest na łańcuchu. To jest, kurde, walka, moi drodzy, ustawiona.
Porobiliśmy go. <coughs> Dajcie mu jak najwięcej, dajcie mu dużo monet. Wykrzyknik ja. Equipment. <coughs> Co się staje, moi drodzy, moi drodzy? Wine cask discover broken during transport to your villa. You return the merchant to complain about this broken cask. The coin of the replacement to wine cask. Co się stało, moi drodzy? Jakieś wino dostarczyli nam i coś tam się zbiło. Wystrasz sprzedawcę przemocą fizyczną. Leave empty-handed. Engage the magistrate to sort the matter out. Dobra, trójeczka, kurde. Niech będzie. Dobra, tu wygraliśmy. Musimy uleczyć. Dobra, jest okej. Okay. Trzy dni zostały. Niech trenują, niech trenują, bo ja potrzebuję hajsu. A ile oni mają meditate'a? Bo oni powinni mieć dużo więcej. Ten nie ma nic meditate'a. Kurde, nie mogę mu nic... Klatę mu mogę ulepszyć, tu już nic nie ma ciekawego. Ty coś możesz zrobić łaźnie, nie mamy hajsu. A ten będzie zaraz leczył. Dobra, moi drodzy, jedna walka. Następna walka, lecisz. Blade control, disarming, nie mogę nic zrobić teraz. Moi drodzy, Major Marcin! Major Marcin! Dobra. Majorowi Marcinowi może wystawię takiego wariata, co? sto siedemdziesiąt pięć. Tego z siatką, ale on chyba będzie słaby. Pokażcie Majora Marcina. To jest gościu z siatką. A tak... No on jest dosyć mocny. To muszę naszego najlepszego wystawić wariata. Geminius, dawaj. Kurde, jak dźga! O nie, on nas porobi! O ja pierdulę! Ty, my to wdupimy chyba, my nie mamy dobrych wariatów. Czy to będzie wiecznie tak trwało? Oj ciul, zaraz nas dźga. Dawaj tą tarczą! Nie no, on dobry jest wariat. Patrzcie, co się dzieje. On nas widłami chce porobić. Unikaj ciosów! Dobrze! Dźgaj go! Comeback Izrael! O nie! Fuck. Moi drodzy, przebaczcie mu. Czy chcecie, aby zginął, aby przebaczyć, aby miał szansę jeszcze jedną? Polecam spra- sprawdzić. To był Geminius, nasz najlepszy wojownik. On już niestety teraz... Ach.
Ja bym mu dał. E, aha, i nie patrzcie tutaj, to się nie daje live i death, tylko albo wykrzyknik live, albo die. To jest bardzo źle zrobione. Ale jesteście niegrzeczni, chcecie, żeby zginął. Ech. Okropni jesteście. Tak dobrze walczył. Ech. Tak dobrze walczył. No dobra, walcie się wszyscy, kurde. Och, będziecie mi tutaj, kurde, robić takie rzeczy. Jaką on ma broń? Najzwyklejsza dzida na razie. Najzwyklejsza dzida. Ten ma najlepszą. Nie mogę. Widzę, że defensa, kurde, ćwiczą. Ja muszę tego wziąć, co przyspiesza trening. <coughs> Defense level cztery. No ja nie mogę ich wysłać, bo ja nie mam żadnego zajebistego. Co ja mam zaaranżować bitwę? Mm. Agility. Nie, ten powinien mieć tak. A temu damy agility więcej. Dobra. Niech ćwiczy. Damy temu monetę, niech będzie szczęśliwy. Dobra. W bitwie więcej statów dostają, wiem. Ale patrzcie, tu jest bitwa! O tak! Tu jest bitwa dwóch na dwóch. O kurde, monster. Jak ja mam ich pokonać? Dobra. To rozpoczynamy naszą przygodę. Zobaczmy, dwóch na dwóch. <clears throat> Odrzutowiec i Stachura. Jadą. Zawiedliście mnie.
Niestety, zasłużyliście na śmierć. Ja już nie będę miał żadnego wojownika. Ale mnie zawiedli. To jest tragedia. Dobra, został ostatni. Trenuj, trenuj, kolego. <laughs> Został ostatni wariat. <laughs> Mm. On już ma jakąś kartę? Mm. Dobra. Niech trenuje. Nic nie poradzę. Nie mamy hajsu. Architekta nie możemy. No musi dojść do walki. A jeszcze zaaranżuję sobie jakiś meczyk. Dawaj. Dobrze! Zwycięstwo. Dawać mu monety, dawać mu hajsy. Defense, defense, defense w walce. The Legats and grupa Angry Looking Soldiers i, i grupa... O, dzięki wielkie Herix!
Coś mało diaksów.
Dzięki, pozdrawiam. Grupa e, wściekle wyglądających żołnierzy włazi do mieszkania. Szukają małej grupy żołnierzy e, who have deserted, kto, który, którzy uciekli. Co robimy, moi drodzy? Odrzucamy tego pragnienie Legeta, czy wysyłamy trochę, moi drodzy, wysyłamy strażników na... Wysyła, wysyłamy.
Your wisdom exceeds your Agreed.
On podwójnie go, kurde, będą teraz wspierać tego jednego. Walka jest. Kycu! Moi drodzy, walka Kycu! Mysy, Miss Delikwent kontra Kycu! Walka na poziomie! Moi kochani, jesteśmy tutaj! Walka trwa! Rozpoczynamy! Po lewej stronie delikwent od Bonkola, po prawej Kycu. Kto zwycięży? Czy streamer, czy zwykła szara myszka gladiatorowa? I teraz, moi drodzy, walka będzie! Piękny cios, minus pięćdziesiąt i Kycu otrzymał obrażenia, jeszcze tylko jeden cios! I Kycu miał wyprute flaki! No niestety. Kurde. Auto heal. I am Obwidiusz. I am coś tam, ktoś tam. No to nieźle. Dobra. Siła jest. Dobra, już ma najlepszą broń. Gacie. Ja idę w tego jednego, moi drodzy. W naszego delikwenta. Nie, tym dam jakąś broń. Jakąś tam broń im dam. Niech trenują. Mało hajsu. Trzy dni do końca. A on nie ma shielda. Ten by musiał coś zbudować. Apteka to nie. Chyba piwo wyaksowane było. Nie było wyaksowanego piwo. trzy H P. Dobra, moi drodzy, dwa dni. Tu już nasz gościu się koksi dosyć. Dobra. Jeden dzień. Walka, moi drodzy. Delikwent de Lukisz. De Lukisz. Dobra. Wysyłamy tego wariata. Nasz ma dziesięć na dziesięć. Lecisz. Lukisz, dajesz. Kup sobie gladiatorów, będziesz mieć kasę. Spokojnie. Kupimy zaraz. Dajesz go! Kurde, jak mu... Aj! Delikwent, nie zgiń! Kurwa, gościu, ty jesteś moją ostatnią... No nie wytrzymam, gościu. Dawaj go, dziabaj go, jeszcze jeden cios! Kurde, trzydzieści H P. Dobrze, wymierzył, wymierzył. Ajajaj! Dawaj go, na raz, na raz. Dobrze.
czterysta pięćdziesiąt hajsu. Uuu, dostaliśmy jakiegoś nowego gladiatora. Nie ma ciekawego gladiatora na razie. Ten ma piętnaście. Czekajcie, ten jest Jelin. Jerry. Atak piętnaście agility level. Ten jest dobry. Ile on kosztuje? dwieście dwadzieścia. Weźmiemy sobie go. Dobra. Tego gościa damy, bo jest doświadczony w boju. Tego tutaj damy na leczenie. Tutaj musimy ustawić disarming weapon. Temu gościu najlepszą broń. Shielda damy. Dobra, mało hajsu. Kurde, ja muszę sprzedać jakiegoś. Owidiusza muszę sprzedać, bo ty mi z, z ciebie nic nie będzie, z ciebie też. To on niech trenuje ten gościu. Siemka, nie wiem, czy już mówił ktoś, ale jeżeli dobre stosunki z szefem, z tymi trzema, które się układają, ci lepsze walki, możesz mieć lepsze stosunki. Ta, dobra, tylko czekajcie, bo teraz będzie walka, a ten się nie leczył. Damy mu pieniążek. Kto walczy, moi drodzy? Borek! Borek trzynaście na siedem. A my mamy czternaście. Dobra, wystawmy tego wariata naszego. Może damy radę. My się leczymy podczas walki nawet, H P nam wchodzi. Dawaj. Borek! Kurde. Siatkę mu rzuć, siatkę na niego. Dawaj siatkę na niego, dawaj, dawaj, dawaj. O, ale stens. A jeszcze ani razu nie trafiliśmy w niego. Do, o kurwa. Dawaj! Nie! Mm, zadecydujcie. Tak dobrze walczył nasz wojownik. Tak dobrze walczył. Moi drodzy, czy wy mu darujecie, czy chcecie go zabić? Meditate im daj. No to decyzja należy do czatu. Decyzja czatowa. Dobra, przeżył. Ja muszę mu wdupić medytację na maksa. Dobra, moi drodzy. Spokojnie. Mieliście niby głosować, ale nie do końca.
Aha, nie można jedzenia kupić. Flood. Plus pięćdziesiąt dwa H P? Dobra. Okej. Możesz kierować gladiatorem. Zaspamował mnie Bonkol. Bonkol. Kup mu siatkę. Któremu temu? Auto heal. No kurwa, no nie mam kim walczyć, no. Wszyscy są zmęczeni. No jak tego mam dać, on zginie od razu. Chociaż ciul tam, to już i tak jest. Dobra, Dawid Don Parmezono i Barnaba. Zobaczymy, czy Barabasz, czy Barnabasz. A oni po kolei będą wychodzić. O kurde, delikwe... O ja pierdolę, nam zepsuł tarczę. O nie. Dawid, jaki ty wariat. Dobra, porobiony. Delikwent daje radę. Moi drodzy, to jest na śmietnik do wyrzucenia. Musimy od nowa grać. Kurde, coś poszło nie tak w tej grze. Ja już sam wpiszę mu daj. Ja mu wpiszę daj. Wykrzyknik daj. Def, daj. Zabij go. Mogę wybrać? D jak daj. To jest tragedia. Coś mocno poszło nie tak. Barnabasz poszedł. A jeszcze drugiego teraz. Czy chcemy, żeby ten... Nie, to jest kurde na śmietnik. Moi drodzy.